Żyjemy w takim tempie, w którym rzeczy, które były dobre miesiąc temu, są już niewystarczające. I to jeszcze w połączeniu z tym, co dzieje się w naszej części Europy, a więc z obsesjami Kaczyńskiego, Orbana, w, z tymi, z tymi psychozami politycznymi, które możecie przeczytać choćby, które roi Kaczyński w, w ostatnim jego wywiadzie dla Gazety Polskiej Codziennie. To są brednie po prostu i odklejenie od rzeczywistości w, na poziomie zupełnie niesłychanym. W, to, co on mówi o Niemczech, co mówi o Europie, co mówi o Polsce, która jego zdaniem tak, tak, tak osiągnęła taki sukces, jest tak nieprawdopodobnie rozwinięta, jest tak zamożna, że wszystkim to w, wszystkich to w oczy kole i wszyscy ją właśnie dlatego atakują. Jak czytałem ten wywiad, to nie, nie, już sam nie wiedziałem, czy mam więcej w sobie gniewu, czy współczucia. I chyba coraz więcej współczucia wobec człowieka, który żyje w oblężonej twierdzy, który jest tak kompletnie poza tym, co się dzisiaj w świecie i, w, i wokół nas dzieje, który, który jest po prostu biedny, bo jest odklejony od rzeczywistości, karmiony jakimiś swoimi obsesjami, ale też i widać fałszywymi informacjami, które przekazują mu jego współpracownicy. A nasza tragedia polega na tym, że, że nie jest na emeryturze, tylko wciąż naciska guziki, które zarządzają naszym życiem, naszą wolnością, naszym, naszym, naszymi dziećmi, naszym wychowaniem, wszystkim tym, naszymi pieniędzmi, naszymi portfelami, wszystkim tym, co, co jest naszym światem. I, i, i tej zmiany trzeba dokonać. Widzimy w tym sondażu D G P dwadzieścia pięć procent Polaków jest za tym, że ich to jest marzenie, czy, czy plan na następny rok zmiana rządu. Myślę, że, że powinno nas być znacznie więcej, bo ten rząd nas po prostu za dużo kosztuje.